Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w czytaniu dla bratnich dusz i bliźniaczych płomieni. E, pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, nie musi z każdym rezonować, ale oczywiście <clears throat> jest to czytanie bezterminowe, więc kto na nie trafi, to może dla tej osoby będzie w danym momencie bardzo ważne. E, także e, po prostu zachęcam do odsłuchania. E, co jeszcze? Zapraszam na mój Instagram oraz na e, mój, e, chciałam powiedzieć, na mój YouTube, na mojego TikToka. Na Instagramie jest więcej tych kobiecych treści, natomiast na TikToku są różne właśnie takie fajne e, treści tarotowe, mm, ale na Instagramie też. E, ponadto, jeżeli ktoś jest zainteresowany sesją indywidualną, to zapraszam, na moim Instagramie znajduje się cała oferta czytań, e, regulamin, no i cennik. Mm, no i to tyle. E, nie wiem, czy się powtórzę, bo już zapomniałam. E, to jest czytanie ogólne em, i co? Dobra, lecimy. Słuchajcie, e, ja em, nagrywam to w ogóle drugi raz, bo mi się zacięło wszystko. E, I generalnie powiem, jaka jest energia ogólna dla bratnich dusz i bliźniaczych płomieni w moich kartach, bo ja już te karty złożyłam i po prostu rozłożyłam pierwiastek żeński, pierwiastek męski. Ale słuchajcie, pomiędzy wami, pomiędzy wami a tą osobą jest dosłownie chora sytuacja. Ja mam takie poczucie, że tutaj to kobiecy pierwiastek, kobieta, albo najpierw sobie ustalmy, dobra, kobiecy pierwiastek, ja będę mówiła kobieta, męski pierwiastek, mężczyzna. Um, tutaj to jednak widzę, że to kobieta jest bardziej opanowana, kobieta e, jednak e, jakby bardziej panuje nad tymi emocjami, które mogą ją trawić. E, I jeżeli chodzi o mężczyznę, e, ja postrzegam go przez ten rozkład e, w takim, bym powiedziała, bardziej negatywnym kontekście, tak? Bo ja mam takie poczucie, że mężczyzna w tej sytuacji dosłownie wariuje, tak? Na takiej zasadzie, że jakby wam to powiedzieć, przejawia się to w pewnego rodzaju niedojrzałości i umówmy się, nie tylko gówniarze potrafią być niedojrzali, ale również i pozornie dojrzali ludzie, okej? Tak więc nie uogólniajmy, że młodsi mężczyźni to gówniarze, a starsi to nie, bo ja się już spotkałam z tym, że to starsi się zachowywali e, jak nastolatki, e, ale słuchajcie, no widać po prostu taką bardzo mm, ciężką, bym powiedziała nawet e, taką toksyczną energię, która po prostu trawi Was od środka, e, dosłownie obsesję i ta obsesja może się, uwaga, przerodzić w stan chorobowy, więc zwróćcie na to uwagę. E, co jeszcze, jak coś będzie słychać moją rodzinkę w tle. E, co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć? Em, kurczę, tak sobie staram przypomnieć ten rozkład, tak, ale przede wszystkim widzę to, że Wy bardzo się ściągacie myślami, ok? Bardzo się ściągacie myślami, Co więcej, ja oczywiście chciałabym Wam powiedzieć jeszcze, żebyście starali się nie wykorzystywać tego narzędzia, tak, i umysłu jakby do e, ściągania tej osoby, manifestowania jej, bo na przykład jeżeli ta osoba ma, nie wiem, e, rodzinę, związek, no to po prostu jest to no nie w porządku, kurczę, no e, gdybyście mieli związek, rodzinę, czy chcielibyście, żeby ktoś Wam robił coś takiego? Absolutnie, a wierzcie mi, że naprawdę mm, potęga myśli jest e, przeogromna. Boże, mam suche usta i już mnie to denerwuje, słuchajcie, więc e, w międzyczasie będę się smarować nawilżaczami. W każdym razie, <laughs> słuchajcie, moi drodzy, e, po prostu widać, że energetycznie jest bardzo, bardzo grubo, bardzo ciężko w pewnym sensie i naprawdę jest to dla Was bardzo, bardzo męczące, em, zwłaszcza to ściąganie się e, myślami, straszne. Mm, W każdym razie, a jeszcze powiem jedno, e, pamiętajcie, że mm, wy, wy jako ludzie, wy jako wolni, wolne umysły, że tak powiem, jesteście w stanie, w ogóle patrzę w odbicie kamery, żeby widzieć, jak się nagrywa, jesteście w stanie e, zapanować nad tym wszystkim, tak, nie wiem, spróbować sobie, mm, e, u, jakby wam to powiedzieć, wyobrazić w głowie blokadę i to, że blokujecie właśnie energię, która jest dla was bardzo napastliwa, bo nie, mm, powiedzmy sobie prawdę, taka energia jest napastliwa, jest upierdliwa i nawet między, ym, no między innymi jest bolesna po prostu, tak, więc jakby tacy ludzie bardzo, bardzo cierpią, zwłaszcza ci, którzy się męczą przez to. Słuchajcie, ale dobra, przejdźmy do kobiet. Słuchajcie, ja widzę, że generalnie to kobiety tutaj są w związkach, albo pierwiastek kobiecy, ok? E, widzę, że wy nie gonicie, nie gonicie, e, wiadomo, e, tutaj ten wasz adorator wasz goni, was goni, ale wy nie gonicie. Przy was się pokazuje związek, przy was się pokazuje mężczyzna i uwaga, co was może jakby kusić, jeżeli chodzi o te sprawy twin flame'owe i tak dalej. Ja widzę, że wy jesteście w poważnym związku, tylko że wasz partner, ten wasz partner stały, on się pokazuje tutaj jako taka chłodna, opanowana osoba, momentami nie okazująca uczuć, tak? Bo ja tutaj go widzę właśnie jak, jako takiego człowieka, który nie okazuje uczuć, skupia się na działaniu, skupia się na materii i ja widzę, że jest to dla niego bardzo ważne i generalnie powiem Wam tak, związki mają różne fazy, są gorsze i lepsze lata. Ja mam takie poczucie, że gdzieś jesteście w gorszym momencie ze swoim partnerem, gdzie potrzebujecie tych uczuć. I powiem jedno, nie wiem, jaką macie relację z bratnią duszą, bliźniaczym płomieniem, ale zastanówcie się, czy, czy jesteście w porządku wobec siebie, tak?
Po prostu zastanówcie się, czy jesteście w porządku wobec siebie. Czy nie lepiej właśnie przegadać sprawę z partnerem, bo e, po, widzę, że Wy macie mimo wszystko takie niespokojne życie, niespokojny umysł. To prawda, ten pierwiastek męski, mężczyzna y, ma jeszcze bardziej rozwalony <laughs> łeb, że tak powiem, ale Wy zdecydowanie jesteście w stanie tą swoją sytuację poprawić, tak? I ja tutaj powiem Wam, że ja nie postrzegam tarota jako takiego, jako, jako takie puste narzędzie do przepowiadania przyszłości w ogóle, tylko traktuję go jako, jako radę, jako wskazówkę i widzę w tym wszystkim rozwiązanie dla Was, a tym rozwiązaniem jest po prostu jakby stonowanie tej sytuacji, zapanowanie nad tymi em, myślami, zapanowanie nad tym wszystkim, stworzenie sobie pewnego rodzaju blokady po to, żeby Wam ta energia pierwiastka męskiego nie przeszkadzała, żeby nie była dla Was taka napastliwa, ok? E, bo ja widzę, że tutaj generalnie rzecz biorąc, e, pierwiastek męski, mężczyzna Was ściąga i to bardzo. Tutaj widać generalnie, e, jeżeli nie komunikację taką e, namacalną, typu e, jakieś Facebooki, e, Instagramy, maile i tak dalej, to jest to komunikacja dosłownie poprzez energię, tak? Wy wiecie, co jest u tej osoby, co się u niej dzieje. To jest na takiej zasadzie takiego wyczuwania em, emocji, wyczuwania energii, jaką ma ta osoba. Ja widzę, że to jest bardzo napastliwe do Was, widzę, że pierwiastek męski, mężczyzna, bardzo jakby wysyła Wam tą energię i widzę, że nie jesteście w stanie po prostu przestać o tym myśleć. To jest na takiej zasadzie wstajecie, budzicie się, budzicie się, wstajecie i w koło macie ją to samo, tak? Ja widzę, że Wam to po prostu łamie serce, bo to jest ciężkie. To jest po prostu bardzo, bardzo ciężkie i w takim normalnym życiu może być to niestety zagrażające Wam i Waszemu związkowi, dlatego że w momencie, w którym Wy nie, jakby nie panujecie nad tym, nad tym, co do Was przypływa, to jak, jak Wy macie zapanować nad całą resztą, tak? Was będzie denerwować partner, będzie po prostu wszystko Was wkurzać, tak? I, i jakby widzę, że jest tutaj ta trudność, tak? I widzę, że z jednej strony bardzo macie, inaczej, widzę tutaj uczucia i do partnera, ale widzę też uczucia do tego, do tego człowieka, tak? I widać, że po prostu jest tutaj tęsknota, gdzieś to cały czas się tli, tli. W sumie to płonie, że tak powiem, ale, ale chciałam powiedzieć, że to tak tli się po prostu w tle, tak? I widać, że po Waszej stronie no, emocjonalnie jesteście zaangażowane, energetycznie jesteście zaangażowane, ale pamiętajcie, że w takim życiu namacalnym, w życiu doczesnym jest to zagrożenie dla Waszej takiej stałości, dla stałości Waszej relacji. I pytanie, czy jesteście w stanie, inaczej, czy jesteście w stanie ryzykować, dlatego że Wasz partner pokazuje się jako osoba bardzo stabilna, bardzo taka <sighs> Dbająca o Was. Może nie okazuje Wam tak uczuć, jakbyście chcieli, chciały. Poczytajcie sobie o językach miłości. E, warto naprawdę, ale widać, że o, wa- o Was dba, ok? Widać, że o Was dba, że tutaj jesteście bezpieczni, bezpieczny materialnie. Mm, i jakby ja mam takie poczucie, że szkoda byłoby po prostu to zmarnować. I słuchajcie, ja domyślam się, że będą komentarze, że ojejku, mój partner jest chłodny, mój partner ma mnie w dupie, mój partner mnie nie docenia. E, a słuchajcie, spróbujcie się przestawić. Spróbujcie się przestawić, nie idealizować tego swojego twin flame'a, e, czy tam bratniej duszy, tylko pomyśleć ciepło o swoim partnerze, ok? Pomyśleć ciepło o swoim partnerze, zobaczcie, on naprawdę o Was dba, widzicie? On naprawdę o Was dba i jest tutaj po prostu takim człowiekiem, bym powiedziała, do rany przyłóż, tak? Mówię, no może gdzieś tam tych, te uczucia słabiej okazuje, ale jest człowiekiem do rany przyłóż. Natomiast jeżeli chodzi o pierwiastek męski, no słuchajcie, ja widzę, że z pierwiastka męskiego z mężczyzn to są niezłe ancymony. Oni generalnie, jeżeli chodzi o kobiety, postrzegają, mówię teraz do Was kobiety, oni postrzegają Was jako super laski, po prostu super laski, Wy jesteście takim sztosem. Naprawdę. Ja w ogóle mam poczucie, że mówię do kobiet, które są bardzo dojrzałe albo są matkami, ale jest tutaj ta dojrzałość, ale no, matkami być nie musicie, po prostu jak, czuję taką dojrzałość, o, może tak odpowiem lepiej. Ja widzę, że w mężczyźnie tli się, przepraszam, płonie, nie, co ja z tym tli się, płonie po prostu dosłownie ogień e, namiętności, ale na takiej zasadzie, że mm, ta energia miłości, bo widać tutaj naprawdę płomienne uczucie do kobiety, bardzo płomienne, takie, o, że aż go niesie. Tutaj jest taka energia ognia, ale widzę jednocześnie, że ten człowiek sobie z tym nie radzi. I po pierwsze, ja widzę, że albo był między wami jakiś konflikt, albo jest taka energia konfliktu i, i jakby ten człowiek sobie po prostu nie radzi z tym. Widać, że wy jako taka para para jesteście parą płomienną, bardzo taką temperamentną. Kobieta nie daje sobie, na, nie daje sobie w kaszę dmuchać. I widać, że tutaj może dochodzić do wielu spięć, albo po prostu on też bardzo przeżywa, ok, tą sytuację. W każdym razie ja widzę w ogóle jego jako singla. Widzę, że gdzieś tam cały czas po prostu marzy o tej swojej kobiecie, o tej swojej, e, chciałam powiedzieć, astralnej <laughs> partnerce. E, Słuchajcie, no, no jest tutaj energia rozmarzenia i, i powiem jedno, ja mam tak, jednak takie wrażenie, że właśnie ten człowiek ma takie ego po prostu wyjechane, to, wyjechane, takie odleciałe w kosmos dosłownie, tak? Dlaczego? Dlatego, że on jest bardzo pewny siebie, jego nie interesuje to, że kobieta jest zajęta. Tutaj widzę dosłownie takie napastowanie energetyczne tej e, biednej kobiety.
Widzę to, że ona jakby jest tutaj wierna temu swojemu partnerowi, tak? I ona, e, więc panie, widzicie, dajecie radę. E, I ona, ona jest bardzo wierna, ona stoi przy swoim i ja widzę, że jego jako mężczyznę w ciele z krwi i kości będzie to bardzo nęcić, tak? Ale jako em, taką istotę duchową gdzieś po prostu widać takie rwanie do niej i to, że po prostu em, naprawdę on nie wytrzymuje. Ja widzę tutaj, że generalnie on bardzo patrzy w przyszłość, marzy o tej wspólnej przyszłości, cały czas jakby jest na Was otwarty. Jeszcze sobie dołożę, mm, co tam jeszcze się pokaże dla niego. No, Wy jesteście dla niego całym światem, tak? Mężczyźni, jeżeli Wy tego słuchacie, widać, że ona jest dla Was całym światem, ale po prostu mieć jej nie możecie. Nie wiem, co mam Wam powiedzieć. Nie wiem. Dobra, słuchajcie, ja sobie sprawdzę, jaka sytuacja będzie między Wami i damy tak miesiąc, dwa, ok? Tak jak tego słuchacie, to będzie do miesiąca, do dwóch miesięcy. Także składam te karty i lecimy z tym. Powiem Wam, że ja bardzo lubię te czytania dla bratnich dusz i bliźniaczych płomieni. One są takie wow. Uwielbiam tą energię, uwielbiam e, w ogóle słuchać. Mam w ogóle, e, słuchajcie, ulubioną e, tarocistkę na YouTube, a nawet dwie, słuchajcie, i one, jak one gadają, to nawet, e, nawet jeżeli coś by mi nie rezonowało, tak, w ogóle z tarota, to ja i tak lubię e, ich słuchać, bo po prostu mnie to relaksuje, tak, o, kocham to, naprawdę, uwielbiam to. Dobra, lecimy. Co będzie między bratnimi duszami i bliźniaczymi płomieniami? E, co będzie między Wami do dwóch miesięcy? Dobra. Uh. Okej. Powiem Wam, lecą mi karty. Ale zobaczyłam przed chwilą e, jedną z kart i od razu powiem, kobieta będzie zdystansowana. Kobieta będzie... Naprawdę nie wiem, czy mam czytać to z podłogi, może nie będę podnosić i tylko będę widzieć. W każdym razie, no widać do tych e, dwóch miesięcy, że jakby Wam to powiedzieć, ten status quo, który jest, ok, on dalej jest. I dalej widać tutaj takie oddalenie. Nie? <laughs> O, pokazało się znowu to samo, patrzcie, Wy się pokazałyście zablokowane. E, Ja widzę generalnie, że przed Wami jest bar, e, widzę to bardziej po stronie kobiety, więc zaraz postawię karty dla męż- męskiej części widowni, ale widzę, że po stronie kobiety jakby Wy mm, puszczacie to z żalem, Wy jesteście świadome tego, że tak nie wolno, tak, jeżeli macie partnera, że po prostu tak nie wolno, ale jeżeli tego partnera nie macie, ok, to widzę, że z jakiegoś powodu tutaj no, jest żałowanie tego, że to generalnie jest takie niespełnione i, i tyle, nie? Ale przed Wami jest jakiś nowy etap, widzę, i mm, powiem Wam, że Wy y, tak jakbyście z jednej strony chcecie tego nowego etapu albo po prostu świętego spokoju, a z drugiej strony nie chcecie, e, ciężko Wam wybierać, nie możecie się na niczym skupić. I powiem jedno, tutaj generalnie Widać w tej waszej e, bliźniaczo-duszowej relacji, takie bym powiedziała, złamane serducho, które cały czas jest złamane, bo nie można być razem. I teraz tak, lecimy dla męskiej części widowni, dla mężczyzn, co tam będzie między wami a kobietą. Zobaczymy sobie po prostu, tak. Może się pokaz- pokażą właśnie wasze emocje, uczucia. Dobra, wy cały czas będziecie się okłamywać, że coś z tego będzie. Dosłownie, wy będziecie gonić cały czas, wy będziecie dalej to kontynuować, chociaż ona jest niedostępna, ale na takiej zasadzie, że nawet energetycznie, ok? Gdzieś tutaj jest cały czas okłamywanie się, że to gdzieś wyjdzie. Widać, że po stronie męskiej jest to po prostu wzdychanie, oni wzdychają. Ona, ona wie, że nie mogą być razem, bo nie mogą, tak? Albo pierwiastek żeński wie, że nie mogą być razem, bo nie mogą, a on z kolei wzdycha i naprawdę mm, on cały czas marzy, ok? E, tylko jeszcze powiem jedno, jedną wersję jeszcze powiem dla e, męskiej części widowni. Jeżeli u Was się pojawi nowa osoba, ok, w sensie po prostu jakiś człowiek, jakaś kobieta, mężczyzna, et cetera, po prostu co tam lubicie, e, to słuchajcie, ja powiem Wam jedno, e, Wy będziecie dalej gdzieś myśleć po prostu o, mm, o tym swoim bratnioduszowcu, twin flame'owcu i cały czas gdzieś będzie, jakby wam to powiedzieć, tak jakby ludzie pojawiający się w, w waszym życiu byli tylko takim przystankiem po drodze w tej relacji, a ta osoba cały czas jest tą osobą docelową, tak? I bierzecie co jest, a cały czas czekacie, no nie? I jakby ja mam takie poczucie, że ludzie, którzy mają z wami do czynienia, moi drodzy panowie, mogą mieć takie wrażenie, że dosłownie, że są tylko właśnie taką stacją, stacją po drodze i, i tyle, nie? Ale biorę pod uwagę, że jakby, jakby po prostu um, możecie tak traktować tych ludzi. I tutaj widzę, że generalnie rzecz biorąc, niebo nie sprzyja tej relacji na ten moment. Dosłownie tutaj widać, nie możemy być razem, to nam nie sprzyja, w tym momencie nie sprzyja, tak? Ale wy cały czas, cały czas, cały czas przecie, cały czas przecie. Dla was po prostu, dla męskiej części widowni po prostu nie ma to tamto, nie ma innego wyboru, tylko ona e, albo tylko żeński pierwiastek. I widać takie tutaj dystansowanie się od ludzi. Ja wam powiem jedno, ja wam powiem jedno, nie róbcie tak, nie dystansujcie się od ludzi, nie, jakby postawcie też na rozrywkę, tak? Dajcie sobie trochę rozrywki, cieszcie się, cieszcie się po prostu z życia, ok? Bo ono daje naprawdę wiele cudów. Nawet jak spotykacie ludzi po drodze, ci ludzie też są cudowni.
Co jeszcze? Dosłownie, e, nie marnujcie ciągle czasu, korzystajcie z tego życia. Jeżeli wy macie być razem, i teraz mówię do wszystkich, jeżeli wy macie być razem, to będziecie. A jeżeli nie macie być razem, to nie będziecie. E, I teraz jeszcze sobie zobaczę radę dla wszystkich. No dosłownie, jakby ja uważam, że to powinniście oddać światu, e, wszechświatu, przepraszam. Mm, ale Jezu, jak mi się trójkąt pokazał, nie wierzę. Mm. Co to w ogóle za rada? Przezwycięż to, nie żyj ciągle w takim e, rozdwojeniu, bo to jest dla ciebie bolesne, szkodliwe. Ciężko jest po prostu. Doprowadź do tego, żebyś był zrównoważony, zrównoważona emocjonalnie. Mhm. No mówię, no jeżeli wy macie być razem, to będziecie, ale na razie bym dała na wstrzymanie. Pamiętajcie, że to jest jednak bardzo męczące i no moim zdaniem takim e, bardzo chłodnym nie warto jest się męczyć, bo yy, sorry, ale życie macie jedno, ok? Życie macie jedno i korzystajcie z niego. Jak macie być razem nawet w kolejnym wcieleniu, to będziecie. Cieszcie się życiem, cieszcie się wiosną, jest przepiękna pogoda. Także to tyle. Trzymajcie się i do następnego, a w niedzielę zapraszam na tygodniówkę, na kolejny tydzień. I jeżeli jesteś tu po długim czasie, albo po krótszym, ale też po długim, to pamiętaj, że w niedzielę, w ogóle w weekend są zawsze tygodniówki, także zapraszam Cię serdecznie i całuję buziaki. Pa! Mua.